Witajcie kochani. Posługuję we wspólnocie właściwie od początku, ale co nie znaczy, że dzisiaj się nie denerwuję. Dlatego zapisałam sobie to świadectwo w sześciu punktach i uważam, że szósty jest dla mnie najważniejszy na, na dzisiaj, na tu i teraz. Wiele osób wie, że pochodzę z Nowego Targu i sporo osób pytało mi się, Nowy Targ, Cieszyn, to jak się to stało, że się przeprowadziłam, co w ogóle się wydarzyło? Więc teraz jest przestrzeń na to, żebyście więcej osób się dowiedziało o tym właśnie, co się stało, że znalazłam się w Cieszynie. A mianowicie moje życie zaczęło się zmieniać około szesnastu lat temu, kiedy poznałam na rekolekcjach połączonych z Sylwestrem Martę, której tutaj nie ma, i Magdalenę. Pamiętam, jak Magdalena wtedy opowiadała, tak, spotykamy się, jest taka grupka przyjaciół, spotykamy się w domu. I ja pamiętam swoje uczucie, Boże, ja chcę być w takiej grupce przyjaciół i chcę, żebyśmy się tak razem modlili. I tam były już takie moje początki. Uważam, że tam już wtedy Bóg przygotowywał moje serce do, do bycia tutaj, do bycia tutaj w tym miejscu. Ale ja jeszcze mm, mieszkałam w moim rodzinnym domu, spotykając się gdzieś tam czasami z Martą, z Magdaleną, z osobami tutaj z Cieszyna. Marta mnie namawiała, żebym się przeprowadziła, żebym tu zaczęła nowe studia, żebym coś zrobiła, że szuka współlokatorki. I ja mocno się zastanawiałam, było dużo przesłanek do tego, żeby się całkowicie wyprowadzić z domu rodzinnego, ale ciągle się wahałam. I pamiętam, jak na takim programie, nie wiem czy kojarzycie, był taki program Słowo na niedzielę. Ja oglądałam wtedy program, właśnie to, to Słowo na niedzielę w sobotę. Nie pamiętam, jaka była omawiana Ewangelia, ale pamiętam do dzisiaj, jak na dole drobnym druczkiem na ekranie było napisane: opuścisz dom swego ojca i pójdziesz do kraju, który ci wskażę. Ja bardzo zatrzymałam się na tych słowach opuścisz dom swego ojca, ponieważ wtedy moja mama już nie żyła, więc to był dom mojego ojca. Ja wiedziałam, że to jest po prostu stuprocentowo słowo do mnie, ale nie wiedziałam, że to, że Bóg pośle mnie do innego kraju, wypełni się za kilka lat. Więc przeprowadziłam się tutaj po jakimś czasie, zaczęłam studia i tak dalej. Modliliśmy się za siebie. I pamiętam, jak tutaj jeszcze były właśnie czuwania. Ja przez dłuższy czas modliłam się, Boże, jak ja prowadzę modlitwę, prowadzę ludzi w modlitwie, ale ja tak naprawdę nie doświadczyłam tego, że mnie kochasz. Ja chcę mocno doświadczyć to, że ja naprawdę na własnej skórze, ja nie chcę tylko czytać o tym, że kochasz, ja nie chcę tylko o tym komuś mówić, ale ja chcę naprawdę to po prostu na własnej skórze doświadczyć, że Ty mnie kochasz, Boże.
I pamiętam, że wtedy właśnie było czuwanie i, i w trakcie mszy przyjęłam Komunię Świętą i coś dziwnego się stało we mnie, bo ja po prostu, ciężko mi jest nazwać to doświadczenie, ale czułam się, jakbym była takim naczyniem, do którego jest wlewana miłość. Po prostu i czułam, że tego jest tak dużo, że jestem tak przepełniona, że po prostu zaczęłam płakać, zaczęłam się trząść, bo czułam, że te, tego jest tak dużo. Ja, ja byłam pewna, że ja nigdy w życiu wcześniej czegoś takiego nie doświadczyłam. Pamiętam, że była przerwa i ktoś mi się pytał, gdzie jest toaleta, gdzie coś może zjeść. I ja łapałam tą osobę tak za ramiona i mówię, to nie jest ważne. Ważne, że Bóg cię kocha. I ja naprawdę, ja nie byłam w stanie o niczym innym mówić, tylko o tym, że Bóg kocha, bo ja naprawdę tego doświadczyłam. I dla mnie jest niesamowite to, że doświadczenie Bożej miłości tutaj, w tym miejscu, pomogło mi w przebaczeniu mojemu tacie, mojemu ziemskiemu tacie, konkretną rzecz. Ale działanie Boga oczywiście się nie skończyło i Bóg zaczął wypełniać tą drugą część tego mojego posłania tym słowem. To znaczy, że w, nie wiem w zasadzie, jak to się potoczyło, ale ojciec Efraim zdecydował, że pośle mnie i Sylwię do Jabłonkowa, żeby tam rozpocząć wspólnotę, żeby tam im pomóc jakoś tak zakładać wspólnotę Zacheusz, więc tam dojeżdżałyśmy z nim przez cały rok, w każdy piątek, w każdy wieczór. No i tam się modliliśmy, tam prowadziliśmy właśnie z nimi czuwania. I Bóg, i, i mogłabym naprawdę osobne świadectwo powiedzieć o tym, jak Bóg tam działał, jak Bóg działał w każdym, na każdym kroku, na, w każdym roku mojego życia tutaj i w tym miejscu. Ale Bóg na tym nie skończył, ponieważ zostałam wysłana na misję do Hati, również w Republice Czeskiej. I to już były bardziej takie, nie chcę powiedzieć konkretne, ale bardziej takie misje, ponieważ byłam tam posłana z Adamem i z taką Marysią z Zaolzia. I mieszkaliśmy przez rok w Hati, mieszkaliśmy na parafii i tam po prostu żyliśmy razem z ludźmi, organizowaliśmy różne kursy, przygotowania dla młodzieży i, i tak dalej. I po prostu z nimi byliśmy. I naprawdę <laughs> mogłabym powiedzieć znowu osobne świadectwo o tym, jak Bóg działał tam w tym miejscu. I też jak sobie spisywałam te rzeczy, te sytuacje, te, te, te przestrzenie, w których Bóg działał w moim życiu przez wspólnotę, to zobaczyłam, że, że praca, w której byłam ponad rok temu. To była praca z osobami bezdomnymi, ale również chorymi i umierającymi. I dzisiaj tak do mnie dotarło, że w zasadzie towarzyszenie przy chorobie, towarzyszenie mojej mamie, jak była chora, przygotowało mnie właśnie do tej pracy, ale posługiwanie modlitwą wstawienniczą przygotowało mnie do modlitwy za, tych os- za te osoby, do towarzyszenia tym osobom, które umierały. I pamiętam, że nawet ludzie, ludzie, z którymi pracowałam, dziwili się, jak, to, jak jestem w stanie w ogóle tam siedzieć z kimś, kto naprawdę umierał, kto, kto nam po prostu umierał. I wierzę w to mocno, że Bóg właśnie dał mi też konkretne narzędzie, że ja się też tego nie bałam, towarzyszenia takiego duchowego, ale też takiego po prostu fizycznego przy osobie chorej, umierającej. I teraz jest szósty punkt. Chcę po prostu się modlić. Chcę Ci, Boże, dziękować. Dziękuję Ci, Boże, za, za każdy rok mojego życia w tej wspólnocie. Boże, dziękuję Ci za, za każdy rok mojego życia tutaj w Cieszynie, za każdy rok, za, za rok spędzony w Chati, właśnie w Czechach. Dziękuję Ci, Boże, za to, co masz przede mną, ale dziękuję Ci też, Boże, za każdą osobę, którą postawiłeś w moim życiu właśnie z tej wspólnoty. Za każdą osobę, która mnie wspierała modlitwą, konkretnym czynem, po prostu obecnością. Dziękuję Ci, Boże, że właśnie przez, przez tę osobę też mi pokazałeś, jak Ty we mnie wierzysz. Dziękuję za każdą osobę, która dodawała mi skrzydeł do tego, żebym mogła rozpocząć nowe życie. Amen. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego świadectwa.